Cześć, zapraszam Was dzisiaj do miejscowości Falatycze. Zaciszna polska wieś położona 2 godziny jazdy od Warszawy za Siedlcami. Zapraszam. Dom o powierzchni około 120 m2. Parter to przestronna część dzienna z kominkiem oraz aneksem kuchennym. Dwie duże ustawne sypialnie, oranżeria oraz łazienka. Na piętrze aktualnie znajdziemy część wspólną, pokój gościnny oraz gabinet. Tą przestrzeń można dowolnie aranżować. Cały teren to ponad 2 hektary gruntu. Na nim znajdują się dwa budynki gospodarczo-usługowe, solidne i utrzymane w bardzo dobrym stanie. Możesz je dowolnie zagospodarować w zależności od własnych potrzeb. Wisienką na torcie jest własna wyspa na jednym z dwóch zarybionych stawów. Możesz tu zamieszkać, prowadzić biznes lub przebywać rekreacyjnie. Możliwości wykorzystania tego terenu jest naprawdę sporo. Z uwagi na brak miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego możesz wystąpić z wnioskiem o warunki zabudowy na własne potrzeby. Jeśli to miejsce podoba Ci się tak jak mnie i chcesz osobiście sprawdzić, czy jest dla Ciebie, zadzwoń do mnie. Zapraszam.